W Q jeden będą używane hardy, w Q dwa medy, a w Q trzy softy.
To czwarte miejsce, awansowałeś na czwarte.
Nie wiem dlaczego.
To jest totalną głupotą.
Nie wiem dlaczego, ale w sumie jest to ciekawe, bo może ekipy, które mają lepiej dostosowany samochód pod na przykład opony najtwardsze, po prostu będą gadały z tymi oponami najlepiej, mają sporą szansę do dostania się do Q dwa, albo i te zespoły, które będą miały lepsze wyniki z medami niż na przykład inne zespoły, mają szansę się dzięki temu dostać. Taki in plus.
Jest takie sztuczne mieszanie wyników.
No, dla mnie jednak fajne było, jak w Q dwa ustalane były opony, a w Q trzy paliwo na wyścig. To było super.
No akurat to, to było ciekawe, ale takie zabawy z oponami to raczej średnio.
Bo to faktycznie pokazywało, który zespół był najlepszy w strategii, bo kombinacja się liczyła. Powinni w ogóle wrócić do tankowania bolidów. Żeby te bolidy były pięćdziesiąt kilogramów lżejsze, żeby one maksymalnie miały zbiorniki pięćdziesiąt kilogramów paliwa, żeby oni musieli dwa pit stopy zrobić podczas wyścigu obowiązkowe. Może nie na każdym torze, nie? Ale no...
Prawie skończyło ci się paliwo, nie masz paliwa. Musisz zjechać do boksu w przeciągu dwóch okrążeń.
Wiecie, o co mi chodzi. Dzięki temu strategia też była ciekawsza. Czy zaatakować mniej i pojechać na softach, czy więcej i pojechać na medach.
Zostało pięć minut.
Tylko wiesz co, obawiam się, że to raczej idzie już w drugą stronę.
Te bolidy byłyby pięćdziesiąt kilogramów lżejsze dzięki temu. A nawet więcej, bo mniejszy bak to oczywiście...
O paliwie zapomnij już, WeBbster.
Są pomysły, żeby do tego wrócić.
Awansowałeś na
A. O, jestem piąty!
Więc możesz zawsze wycofać, kiedy chcesz, od razu po skończeniu kółka.
Ale zrobiłem dobry czas. Abym był czwarty, wszystko sobie sam, trudno się mówi.
te wyżej niż piąte.
Czemu jestem szósty?
Właśnie coś zbugowało. Mi pokazywało, że jestem trzeci, mimo że byłem drugi.
Coś tu Grożana zrobi za chwilę.
Kurde, sorry WeBbster. Oj, Darek. A nie, to Xavus.
Karę dostałem.
Aha. Ja też dostałem jakąś karę za nie wiadomo co.
Kara przejazdu przez boksy za niesportowe zachowanie.
Za spowodowane kolizję mnie.
Dostałem karę przejazdu przez aleję serwisową.
Nic już z tym nie możemy zrobić. Skup się i zjedź na pas serwisowy w przeciągu najbliższych trzech okrążeń.
A ja też. Tak. O kurde, kamyk jak poleciał w ścianę.
Dobra, za Darkowenem jadę, ale fantastycznie jadę, ale się tuneluję.
Widziałem, jak leci.
Ale Darek bomba R S.
Spokojnie, jeszcze żyję. Ja was dogonię.
Się pad buguje chyba. Tak mi się wydaje.
Jedź, jedź, jedź.
I tak mam drive-thru niestety.
Mnie też.
Kurde, żem skoczył.
Drive-thru to jest dwadzieścia sekund od wolnia, chociaż tutaj jedziemy sto na godzinę, więc potencjalnie zobaczy się.
Tutaj będzie z piętnaście max.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksów. Inaczej zarobisz karę.
Okej, tu ciekawe, te Mercedesy walczą.
Spodziewamy się, że będzie sucho przez całe zawody. Suchy wyścig.
Wow, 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 wow.
Mercedesy side by side. Aż mi się Rosberg i Hamilton przypomniał dwa tysiące czternaście, piętnaście, szesnaście.
Zbliżasz się do jednego z kierowców Mercedesa.
Ależ przypalił.
Ale, ale dobrze cię zblokowałem, nie?
Coś stało.
Dobrze, dobrze.
To jest jednak, wiesz, uczyłem się od najlepszych. Taki gościu, taki gościu z Alfy Tauri mnie nauczył.
Doświadczenie.
Nazywa się Derek Owen czy jakoś tak. W dwudziestej dwójce jeździliśmy razem. Działa wszystko?
Tak, działa.
No, bo wiem, taki sam błąd miałem.
Ile ograniczeń?
System D R S jest teraz odblokowany i będziesz mógł z niego skorzystać, jeśli znajdziesz się w
Jest, jest drugie.
Dobra, to jest ograniczenie.
strefie D R S oraz jadący przed tobą zawodnik nie będzie miał więcej niż sekundę przewagi.
Tym Ksawusem tak nie wiadomo, jak on jedzie.
No uważaj.
No, chyba... Dobra.
<laughs> Mówiłem.
Musisz trochę rozgrzać hamulce.
Pojechałem trochę jak Vettel.
Hamuj ostro na kilku następnych zakrętach.
No co się stało? Się stało tam?
No trochę...
To
Trochę mnie pan spychał na trawę, ale ja sobie poradziłem, bo jestem zaradny.
jesteś pro, very pro driver. Yy, yeah.
Jeszcze walczę z Ksawusem. Zostawiłem mu miejsce, to mnie jeszcze wypchnął.
To człowiek.
Jakoś mnie to nie zaskakuje.
Ale jaki Mercedes jest wolny na prostej.
Mamy przewagę nad bolidem przed nami w sektorze drugim. W sektorze drugim. Przesunąłeś się na czwarte.
Kierowca za tobą założył właśnie na samochód opony podstawowe.
Błąd? A nie, zjechałeś.
Nastawia się na dłuższy czas między zjazdami.
Kto ma uszkodzone?
Ja miałem cały wyścig uszkodzony. No, dzięki za D R S. Ja jestem chwilę za wami już.
Dobra, problem się sam rozwiązał. Mercedes też błędy popełnia, zauważyłem.
Opony opcjonalne potwierdzone na kolejny zjazd do boksu.
Jakie opony ma Ksawu, skoro on nie zjechał?
Jedź.
Miękkie.
To ile on na nich chce przejechać? dziesięć okrążeń, czy jak?
Nie wiem, długo jedzie.
Możesz włączyć się na tor. Tor.
Kurde, to to. Da, dałem ci D R S?
Samochód z tyłu jedzie na twardszych oponach, a to oznacza, że powinien być
Tak.
Ty mi?
wolniejszy. Chcemy, żebyś zaczął powiększać
Dałeś mi D R S.
Nie.
przewagę, o ile to możliwe.
<laughs> WeBbsterowi.
Tylko teraz nie wiem, czy ja wyhamuję. No właśnie.
Coś się, coś się działo w wyścigu?
Zająć miejsce wyżej niż piąte.
Gdzieś krzywa tego.
To jest mam.
Krzywa startowa.
Omega, jestem z automatu drugi. Omega, Dark.
A mi się ktoś wbił w bok.
Omega, jestem pierwszy jak na razie.
O.
Coś nowego. Kamyk z Darkiem.
No mnie Ksawuś znowu prawie wyeliminował.
A jakąś mocno zajechał?
Mi Red Bull mnie obrócił.
Uwaga na Michaela.
On jest szybkim kierowcą.
Jest szybkim i strasznym kierowcą.
Dobra, to miłego grania.
No właśnie widzę. Michael już za... A nie, to Darek zaparkował w bandzie.
Na razie.
Trochę przestrzelił. Przedostatniego terna. O kurde. O i co tu się stało? Michael jesteś...
Nie no, nie wytrzymam z tą grą. Prawie się dostało.
Ale za chwilę będę pierwszy!
Słabość mnie chyba dziabnął.
No ja już za karę dostałem, wyobraź sobie.
Ej, to, ej, to był ten. W Belgii też było w retro tak samo, że polecieli.
Reakcja łańcuchowa była.
Ksawuś mi już drugi wyścig zepsuł.
Y, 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 ten. No, Woteban.
No Ksawus! Ty naucz się jeździć trochę.
On dosłownie to, on to troluje w tym wyścigu.
Ja wiem, że szerokość drogi jest szeroka, ale no... Bez przesady.
Zbliżasz się do grupy wolniej jadących samochodów. Postaraj się ją szybko wyminąć.
No i to jest nielegalny overtake, bo specjalnie ściął tor, żeby mnie wyprzedzić.
Tego rozbiję.
Teraz oddajesz pozycję, no ale oddajesz w taki sposób, że specjalnie ją za chwilę zyskasz, no bez sensu.
Yo, El Michael. Very, very wide.
Bartosz, tu jest Ksawus, więc ja bym uważał.
Nie.
Już, ja już mam karę przez niego.
A ile? dziesięć sekund?
No innych nie ma.
No tak. No nie, o. No! Fajnie, że ten strzałem się skontrolował. Dobra. Człowiek godziny.
Dobra, ryzykuję życiem.
Wolna opona zespołu Marussia.
No i super. Z P dwa na P siedem. W dwóch zakrętach. Bo ktoś...
Ty no Michael, co ty robisz?
Nie no. No tak fajnie było.
Fru- no! Nie ma miejsca!
Kurde, no. Nie mogę coś opanować na to.
Mogę zjechać?
Zostawiłem tyle, ile się dało.
Mogę zjechać? Mogę.
System D R S jest teraz odblokowany i będziesz mógł z niego skorzystać, jeśli znajdziesz się w strefie D R S oraz jadący przed tobą zawodnik nie będzie miał więcej niż sekundę
Nie no.
No ale nie
przewagi.
No to nie.
skręcaj we mnie, Ksawus. Naucz się jeździć czysto. Proszę cię.
Nie da się z tym człowiekiem.
To był wspaniały manewr wyprzedzający, gładko ci poszło.
No i... Sorry, Michael za zawał. Ale musiałem skontrować. Przestrzelił szykanę. To jest nasza okazja.
Ja mi się bałem.
Ty jesteś szybki, WeBbster.
Nie jestem szybki. Wiecie co?
Jesteś.
Ja chyba będę musiał y, o Rouge Radiant jechać side by side z, Ksaw- y, z Ksawusem.
Do kurde. Dawaj Marka Webbera. Z dwa tysiące dwunastego.
Zostawiłem mu sto procent miejsca, ile potrafiłem.
Nie stoi za nim.
Jestem obok niego.
Kurde.
Twoje hamulce i opony są za chłodne, musimy je trochę rozgrzać. Hamuj ostro na kilku następnych zakrętach. Masz mniej niż sekundę do bolidu z przodu. Spróbujmy go wyprzedzić w strefie D R S.
Kurde. Wiem, Darek, że nie za bardzo bezpieczny powrót na tor.
Tuż przed tobą grupa wolniej jadących samochodów.
Nie, no spoko. A myślałem, że powalczymy tam gdzieś na prostej.
Można mnie poczekać zawsze.
Człowieku, ty weź nie rozwal tego McLarena drugi wyścig rzędu.
Przygotują opony opcjonalne dla następny postój.
Ty miałeś punkty widowości, nie po to cię brałem z zespołu, żebyś ty cały czas mi rozbijał samochód. Wiesz, jakie to jest drogie, nie dość, że ja mam hamulce fatalnie działają, biegi nam przeskakują, to ty jeszcze zepsujesz ten samochód. Przyszedł do zespołu wszystko popsuć, no. Ile razy można? Psychicznie się nie da wytrzymać z takimi ludźmi. Kogo oni zakontraktowali?
Teraz, teraz jedź.
Kogo my za rezerwę w ogóle wzięliśmy do tego McLarena? No dobrze, już nie ma co narzekać, będzie dobrze.
Mogliście mnie wybrać.
Nie przejedź po białej linii, nie chcemy kary.
Michael, ty byłeś za drogi. Jaki zadowolony.
Musisz trochę rozgrzać hamulce. Hamuj ostro na kilku następnych zakrętach.
No właśnie.
Dzięki.
Dziękujemy również bardzo serdecznie, znaczy ja w sumie swoim imieniem dziękuję.
Również.